Wymuszać od dołu, to najpierw w sferze lokalnej, na przykład samorządowej, prawda? Zacząć od tego, praktykować na samorządzie, na tych wszystkich działaczach innych. Oni walczą o etaty, o pieniądze. A my jesteśmy od tego, żeby im to wytykać.
Czy wyjdziemy z Unii? Czy damy radę w tym sensie?
Jeśli byśmy...
Czy musi być wojna? Bo przecież
Nie, jeśli byśmy chcieli, to wyjdziemy. Oczywiście Wielka Brytania pokazała, że jak się to nie opłaca, jak ich tam gnębili, to powiedzieli nie.
to kto nie chce?
Tylko to oczywiście państwo dużo silniejsze, nie takie jak my, ale drogę przetarli, pokazali. I przynajmniej to jest straszak na dzisiejszą Europę. Nie pozwalać im na rozszerzenie tego, co jest. Broń Boże. W żadnym wypadku. Nic więcej.
No ale pozwalają cały czas, krok po kroku.
Z tego, co oddaliśmy, nie wolno ustąpić już więcej, żeby i za każdym razem straszyć.
To już się oszukujemy. 2 miesiące lat.
Bo tu się, nie, bo tu tam, a to Tusk krzyczy, bo oni z Europy chcą wyprowadzić. No to chcą i co z tego? A co w tym złego? Jeśli to będzie dla nas korzystne, to trzeba wyjść.
Czy to nie jest jedyne wyjście?
Nie wiem, ja nie jestem geopolitykiem, strategiem, ale była kampania wchodzenia do Unii, było referendum i były różne działania obywatelskie oddolne na wielką skalę przeciwko Unii i w niektórych przypadkach udane, bo w niektórych okręgach Unia przegrała w tych. Ale to było kiedyś, dzisiaj już tego nie ma. Dlaczego? Ludzie są kompletnie głupi, są jak ociemniali. No nie zapomnę na takim spotkaniu właśnie wtedy przed referendum jakaś kobiecina. Panie, tu pan takie rzeczy mówi, ja wtedy z Filipem Adwentem działałem. Pan takie rzeczy mówi, a ja bym chciała, żeby ta córka studiowała na zachodzie, to ona nie będzie mogła wyjechać. A wie, a dlaczego nie będzie mogła wyjechać? No panie, jak nie będzie Unii, to nie pojedzie. A jak będzie Unia, to pojedzie? No. A wie tak, a pieniądze pani jej da? Ona na co? No na studia, na utrzymanie tam. No ale jak to pieniądze? No przecież będzie w Unii. Tak, trzeba będzie zapłacić za siebie. Ona myślała, że tak jak ludzie właśnie myślą, że Unia im wszystko da i wszystko będzie za darmo. Przecież mogła jechać przedtem, może jechać teraz, będzie mogła jechać później, jak będzie miała na pieniądze oczywiście. Albo jest jeszcze jedna droga, znacznie tańsza. Trzeba się wyróżniać stopniem rozwoju umysłowego i wygrywać tam stypendia i konkursy i studiować za darmo. I też nie będzie ograniczeń. A oni chcą, żeby studia były tak jak w Polsce, że wszyscy studiują obecnie. Wszyscy. I później taki pacan, który jest w Sejmie, nie powiem już tu gorzej, zapytany do kamery, a ukończył studia humanistyczne. To jest jeden z tych dwóch, głupi i głupszy. Nikt nie wie, który jest który. Tak latają zawsze we dwóch. Zapytany, kiedy było Powstanie Warszawskie. On tak głupkowato uśmiecha się i mówi, w 1988 roku, tak? No to dostaje drugie pytanie. To w takim razie kiedy był stan wojenny? No w 1989.
Co tam na granicy
Czyli Niemcy nam rok po powstaniu wprowadzili stan wojenny, nie? W 89. To jest poziom tych ludzi.
Naprawdę. Jest taki człowiek, który sobie robi trochę żarty, to jest trochę na poważnie w internecie, nagrywa te, tak. On joński, dorycki, koryncki, to wszystko jednak.
Ale ktoś ich wybrał.
Jest taki człowiek, który nagrywa właśnie tą dzisiejszą młodzież i na dziedzińcu Uniwersytetu Warszawskiego podszedł do grupy studentek, widać, że to młode, więc to tam pierwszy, drugi rok studiów, i zapytał, co byście zrobiły, jakby wasz ksiądz, a nie, to już pytam, a do kościoła tam chodzicie? No tam, tu rodzice chodzili, babcia tam kazała, tu, ale i tu to teraz, no ale jakbyście tak wrócili tak na wakacje czy coś i by się okazało, że wasz ksiądz proboszcz jest homo sapiens, to co byście zrobili? Na taczkach go wywieźć. To są studenci. To jest przyszłość nasza. Naprawdę. Dlaczego? Nie ma egzaminów. Są testy. Testy ogłupiają. Jak posadzimy tu małpę w miarę inteligentną, pokażemy, że ma stawiać kółko albo krzyżyk, albo cokolwiek, to będzie połowę trafień.
Zawsze jest 50-50.
Połowę trafi, a 30% wystarcza, więc wszystkie małpy będą studentami. To jest właśnie ten poziom. Kiedyś był egzamin ustny, pisemny, można się było zorientować, jak się człowiek wypowiada, czy zna język polski, potrafi budować zdania. Teraz nie wolno, nic, teścik, nic więcej. A później takie przypadki.
Żeby w tym naszym ustroju nie wybierać głupich, a spróbować mądrych, jaki mamy wybór? Bo na razie
Test na debilizm na początku.
no ale nie możemy go zrobić.
Kandydujesz, poddaj.
Czy jest sposobem niechodzenie w ogóle na wybory?
Możemy. Możemy. Możemy zrobić, naprawdę możemy.
No jak jest?
Bo jesteśmy siłą. Trzeba to wymusić. Trzeba to...
Nie mamy pieniędzy, te, którzy oni mają.
A po co nam te pieniądze? Jechać na demonstrację i okrążyć Sejm w 100 tysięcy ludzi, nie wypuścić ich w żadną ze stron, dopóki nie uchwalicie normalnego prawa, to byłoby skuteczne. I to nie byłoby tak, że tam przyślą policję, żeby tam bili, pałowali. 100 tysięcy ludzi się nie spałuje, zdecydowanych na wszystko. To niech pan znajdzie 100 tysięcy ludzi.
No więc o tym, dlatego ich jest więcej, chociaż parę osób, bo są opłacani.
Nie, bo są aktywni.
Aktywni są za pieniądze.
Bo są aktywni. To nie jest kwestia pieniędzy tylko. Oni oczywiście dostają pieniądze, bo się przyznają co jakiś czas tam.
To generalnie jesteśmy wszyscy my do niczego, bo się nie chcemy w 10 osób zebrać.
No. Coś w tym jest. Dokładnie. Coś w tym jest. Dlatego mówię, trzeba zacząć oddolnie organizować się, szukać osób aktywnych.
Nie rozumiem, po co
Jak to nie będzie 30, to niech to będą 3 osoby. Jak świadkowie Jehowy chodzą i proszą, prawda? I łowią, i znajdują różne osoby. A my nie możemy? Oni są pod ochroną, mają immunitety. Mówi się o pedofilii w kościele. Jest, trzeba ścigać. Ja jestem za tym, żeby ogniem i żelazem to załatwić. Ale w tych strukturach biurokratycznych, w tych strukturach tamtych, Jest 100 razy gorsze zjawisko. I oni tam są, przecież tam funkcjonują partie polityczne jawne, które mają program na przykład, żeby wprowadzić to, zalegalizować kazirodztwo, zoofilię. Oni działają w strukturach demokratycznych. Mogą w ogóle z tym występować, bo oni przecież nie narzucają tego, oni tylko chcą. I co najgorsze, ten krąg się rozszerza. Te partie były malutkie, bez znaczenia, ludzie się na początku z tego śmiali, a dzisiaj już mają pewne zasięgi. Czyli jak się połączą, te siły zaczną ze sobą łączyć, to się okaże, że będą siłą na tyle znaczącą, że to zalegalizują. Zresztą macie przypadek profesora Hartmana z Uniwersytetu Jagiellońskiego, którego droga naukowa była ciężka i trudna, ale dopiął się do najwyższych wyżyn i on jest za tym, żeby legalizować kazirodztwo. No bo dlaczego nie? I on mówi, że to jest w ramach demokratycznego państwa prawa, on tylko pod dyskusję poddaje. Po co? Żeby nas z tym oswoić. Żebyśmy się do tego przyzwyczaili. A później będzie właśnie Europa, bo my jesteśmy za ścianek. My do Europy nie doszliśmy. Nie nadajemy się. Ja u siebie wrzuciłem w tych mediach społecznościowych taką aktywistkę szwedzką. Ona była nawet chyba dwukrotnie ministrem. Czarna jak smoła, na tych wszystkich demonstracjach występuje w stroju jakiegoś diabła z ogonem, którym merda, ale to trzymając go w ręku, bo ten ogon jeszcze jej nie wrósł. I ona grozi Polsce, że Polacy nie dorośli do Europy, trzeba ich wyrzucić. Ona się nawet w Europie nie urodziła. To jest nasza przyszłość. Dołu. To najpierw w sferze lokalnej, na przykład samorządowej, prawda? Zacząć od tego, praktykować na samorządzie, na tych wszystkich działaczach innych. Oni walczą o etaty, o pieniądze. A my jesteśmy od tego, żeby im to wytykać.
Dlatego zmienić
To, co pan mówił o tych posłach, o tych biurach, napastować ich, mają nawet co tydzień, no ale jest potrzebna grupa osób, która, no nie wiem, trzeba z dyżury zrobić.
No tak. Tak, oczywiście, tak.
Co dyżur jego, ktoś ten. No to jest pytanie, kto by chciał.
Rozpisać to wszystko na rolę i nie dać mu normalnie żyć.
To jest pytanie, kto by chciał.
Nie ma sprawy.
A jak nie ma chętnych, to nie ma co narzekać.
Prowadząca niech pisze.
To pogadaliśmy i już. Okazuje się, że w Polsce, tak zwanej przestrzeni publicznej, jak się to dzisiaj ładnie nazywa, a nie wszyscy to rozumieją, jest coraz więcej inicjatyw, które będą albo już oddziaływują na naszą świadomość, nastawione na reedukację, tak jak w jakimś obozie, na reedukację młodego pokolenia, czyli tworzenie różnego rodzaju związków, zależności. To wszystko wypływa gdzieś z Muzeum Polin, wypływa z tych środowisk żydowskich, wypływa z nacisków zewnętrznych i taką inicjatywą, na którą ostatnio natrafiłem, a która istnieje już od kilkunastu lat, przynajmniej w sposób sformalizowany, jest tak zwane Forum Dialogu.